ScoreFlash, wstajesz i wiesz. Jak myślicie, czy w historii polskiej piłki nożnej istniał zawodnik szybki jak wiatr, niesamowicie pracowity, diabelnie skuteczny pod bramką rywali, a do tego potrafiący poderwać zespół do walki w najtrudniejszych momentach? Odpowiedź jest krótka: tak. Grzegorz Lato. Kariera międzynarodowa naszej legendy rozpoczęła się od debiutu w młodzieżówce prowadzonej przez Andrzeja Strejlaua. Następnie trafił do dorosłej reprezentacji pod wodzą Kazimierza Górskiego. Jego pierwszym ważnym występem było spotkanie eliminacyjne do Euro w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku przeciwko R F N, które zakończyło się remisem zero do zera. W tym samym roku został również powołany na olimpijskie zmagania, chociaż na Igrzyskach Olimpijskich w Monachium zagrał tylko pół meczu z Danią, gdzie mecz zakończył się wynikiem jeden do jednego, wrócił ze złotym medalem. Prawdziwy przełom w karierze Lato nastąpił podczas Mistrzostw Świata w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku w R F N, gdzie zdobył siedem bramek i został królem strzelców turnieju. Jego bramki, w tym decydujący gol w meczu o trzecie miejsce przeciwko Brazylii, przyniosły mu międzynarodową sławę. Po zakończeniu mistrzostw w zachodnio-niemieckiej prasie można było przeczytać: Niech żyje nowy król, Grzegorz Lato. Mimo tych pochwał nie obyło się bez pewnych kontrowersji, gdyż na oficjalnej uroczystości zamykającej je turniej zapomniano o uhonorowaniu najskuteczniejszego strzelca. Lato kontynuował swoją imponującą karierę, zdobywając srebrny medal na Igrzyskach w Montrealu oraz biorąc udział w Mistrzostwach Świata w Argentynie. Choć Polska nie osiągnęła tam dużego sukcesu, Lato nadal był kluczowym zawodnikiem drużyny. Podczas Mistrzostw Świata w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w Hiszpanii Lato ewoluował jako zawodnik. Stał się wszechstronnym graczem, który nie tylko wykazywał się szybkością, ale również umiejętnością strategicznego myślenia i kreowania sytuacji bramkowych. Stał się zawodnikiem wszechstronnym, wytrawnym strategiem, umiejącym właściwie oceniać sytuację na boisku. Najlepiej pokazał to mecz z Belgią, w którym jego współpraca ze Zbigniewem Bońkiem i resztą drużyny przyniosła imponujące zwycięstwo trzy do zera. Lato zaliczył wówczas kapitalną asystę przy pierwszej bramce. Ostatni raz w reprezentacji Lato zagrał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w meczu towarzyskim przeciwko Belgii. W ten sposób zakończył swoją międzynarodową karierę z równą setką występów i czterdziestoma pięcioma bramkami na koncie, co daje imponującą średnią bramek na mecz. Grzegorz Lato pozostaje jednym z najbardziej cenionych polskich piłkarzy. Jego historia to nie tylko opowieść o sukcesach na boisku, ale także o determinacji, ciężkiej pracy i miłości do piłki nożnej. Dziękuję za uwagę, wspierajcie kanał, do usłyszenia.